I siup. Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek z gry Scrap Mechanic i dzisiaj będziemy robili fajne rzeczy, bo będziemy testowali koparki. Mam trzy koparki przygotowane, zobaczymy, która będzie najlepsza. W sumie to jest ładowarka bardziej niż koparka, ale powiedziałem koparka, więc już będą narzekać, że to ładowarki są. Ale to są ładowarki, więc ładowarki będziemy testować dzisiaj. W opisie macie link do G, G, G dwa A, gdzie jest z kodem Plaga trzy procent zwrotu, ta. He. No i dzisiaj o osiemnastej też robię live'a na Facebooku, też możecie wbić, bo będziemy testować duży serwer, pięćdziesiąt slotów, ej. No, e, testowanie ładowarek, tu mam trzy ładowarki przygotowane i czwartą finalną, ale wam jej nie pokażę, dopóki tych nie przetestuję. I, i tutaj mam pole testowe, tu są kuleczki, no w sumie to są piłki niby baseballowe, baseballowe mówię, e, koszy, do, do kosza piłki, ale e, no tak, tak nie bardzo one, znaczy dobrze działają niby, no nie? Kręcą się i w ogóle, ale są malutkie i myślę, że może być ciężko. Tutaj mamy patyki, oczywiście z gałązkami, żeby łat-, łatwiej je było podebrać, bo one dzięki temu mają różne kąty i widzicie, jak się ustawiają zresztą. Więc może, może uda się je zabrać, a może nie, zobaczymy. No i ewentualnie gdyby się nie udało, to to jest najprostsze, czyli po prostu zwykłe koła, bo, bo koła to myślę, że najłatwiej będzie podnieść. Najłatwiej, bo są okrągłe, stoją sobie tak, że można je łatwo złapać. Chyba... Chyba, ale nic nie jest pewne. Nic nie jest pewne. Zobaczymy, jak będą działały te ładowareczki. Zaczniemy od tej najmniejszej, później ta średnia, na koniec ta wielka, która wygląda najlepiej z całej trójki, zdecydowanie. A na koniec czwarta, która już zmiecie całą konkurencję, przynajmniej swoim wyglądem. <laughs> Dobrze, Si- siadamy. O, mało przycisków jest. Jeden do góry, fajnie. A dwa to jest na dół. O, tu trójka jest to do góry i czwórka na dół. I piąteczka to światła. O, i trąbka, no i super. Szkoda, że to wraca. A, bo to działa. A, już wiem, jak to działa. To ma swoje poziomy. To ma swoje poziomy. No dobra, zaczynamy od piłeczek. U, jeździ też całkiem sensownie. Jeździ całkiem sensownie, powoli, ale skręca bardzo dobrze, bo skręca razem z łychą do ładowania. Dobra, czy uda mi się je podebrać? O, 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 coś tam mam, dobra. Trójka. Nie, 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 nie trójka. Trz-, tak, trójka. Tylko ja dwójkę kliknąłem, bo jestem zdolny. Teraz jedynka. Uuu! Patrzcie! Ej! No powiem wam, że to nawet całkiem niezła ładowareczka jest. To miała być taka pierwsza, najgorsza, a tu proszę, nabrała pełną łychę. Teraz zobaczymy, jak rozładunek wyjdzie. Przygotowałem sobie tutaj pola takie yy, do rozładunku. I, i zobaczymy, jak to pójdzie. Chodzi o to tylko, żeby stestować yy, taką celność tego rozładowania, czy to się wszędzie nie posypie. W sumie to sobie wezmę trochę do góry. E, troszeczkę do góry. O, i to troszeczkę teraz na dół, na dół, na dół. I zobaczymy, co się stanie z tymi piłeczkami. Proszę mnie tu je sypnąć. Czy się ładnie wysypią?
No bardzo cacy. No powiem wam, zadowolony jestem. Jedna mi trochę wypadła, ale to nie jest wina ładowarki. Wina. <laughs> Nie jest to wina ładowarki. Raczej bym powiedział, że moja, bo, bo tak sobie stanąłem trochę nie, nierówno. Ale generalnie ta ładowarka, mimo tego, że taka prosta, to spisała się super. O, załadowane. Kurde, naprawdę cacy. Jaka zabawa fajna. <laughs> Polecam wszystkim pobawić się ładowarkami. Fajna sprawa, naprawdę. Mnie się podoba. O, dobra, jedziemy znowu, obniżony na maksa. Chociaż dam trochę do góry, będzie się łatwiej jechało. I spróbujemy drewno. Drewno to jest drugi poziom trudności chyba. To będzie trudniejsze na pewno. Myślałem, że te piłki nie będą działać jak piłki, ale działają jak piłki idealnie, więc jest spoko. Zobaczymy, jak się e, nabierze drewienko. Dawaj drewno. O, lagi. No dobra, trochę zmasakrowałem to drewienko. Tak szczerze mówiąc. Trójka i do góry. No, drewno się ładnie tak już nie nabiera. Niestety. Tak ładnie się nie nabiera, ale się nie dziwię, bo są to dużo większe kawałki. I, e, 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 i takie kanciaste, no nie? Więc one się trochę bardziej przepychają pomiędzy sobą, ale i tak poszło nieźle, sporo ich załadowałem. Teraz spróbujemy je tu wrzucić, bo to jest mój plac, w który muszę wrzucić wszystko, co mam. E, czwórka. Dobra, i czwórka. Cacy. No i zrzucanko. Jeszcze tak bym wziął. Pyk. No ta jest wygodna, powiem wam. Tak się martwiłem o te kąty, że to tak nabiera te kąty, ale jest wygodne. O, tamto to chyba na stałe wpadło. Coś się stało niedobrego. Okej. No niestety, tam to mogło utknąć. O, jednak nie. Dawaj, spadaj na dół. No. Jej! No całkiem, całkiem spoko ładowara. Kurde, naprawdę. Naprawdę ja tam jestem zadowolony. Wezmę sobie teraz obniżę. Można dwa przyciski naraz nawet trzymać. Jak miło. Jak miło. No dobra. Okej, jednak trochę do góry. Tak jak wcześniej. Odrobinę do góry, później obniżymy. E, zobaczymy, czy się uda nabrać jakieś koło. Chociaż pewnie się uda. Czy one są wywrócone, czy to po prostu tak wygląda śmiesznie. He, nie są wywrócone. Dobra, myślę, że chociaż z dwa jakby spróbować ciachnąć. Bo myślę, że wiele się tu mi nie zmieści po prostu. Dlatego spróbuję dwa. Ach. No dobra. Okej. Okay. Uuu, nice. Dwa koła nabrane i to tak bez problemu. Kurde. Ta najmniejsza, na, najprostsza ładowareczka się okazała chyba najlepsza być. Tak mi się wydaje. Dobra, jeden i cztery. Dobra. I teraz samo cztery. Proszę mi tu wysypać ładnie. I znowu trochę czwórki, znaczy jedynki. I samo cztery. O, jak to idealnie się wepchło. E, ale wypadło. I piła sobie poleciała. Nie no, cacy, goście.
Kurde, tak to ja się mogę cały dzień bawić. Nowa era Scrap Mechanika, ładowareczki i kopareczki. O, może w następnym odcinku bym zrobił koparki? Ale to w sumie, jak napiszecie komentarz, że chcecie koparki, to mogę je stestować. Yy, pojedynek ładowarek, na razie fajna sprawa. <laughs> Fajna sprawa, jedną, jedną ładowareczkę mamy stestowaną. Dobrze, ja ją zostawię tyłem. E, oczywiście się raczej nie pomylę, ale nie chcę mi się wykręcać. No, dobra, teraz to cudo. No to jest trochę większe już, no nie? Z tyłu ma jeszcze jakąś, jakiś podest, żeby sobie silnik pooglądać i w ogóle, no taka bardziej skomplikowana jest, ale samą łychę ma niewiele większą, trochę głębszą mam i, i tyle, ale szerokość taka sama. To jest jedynka. A, to jest dwójka. No właściwie to tylko tyle jest niby potrzebne do tego ładowania. E, ale no bardzo uproszczone sterowanie. Bardzo, bardzo. Oj, skręcanie jest takie... Mm-mm. Będzie ciężko, bo łycha, łycha nie podąża za, za, za kołami, jak się skręca i ta łycha będzie robiła jakieś problemy pewnie. Dobra, spróbujemy cokolwiek nabrać. No nie będzie łatwo. Okej. No nie jest łatwo. No, tak więcej, więcej tego wysypałem w powietrze niż, niż wyniosłem. No ale... Ech, ech. To do góry. I teraz pytanie, czy ja jestem w stanie to wysypać. Bo to też jest ważne. Mam tylko dwa przyciski. No, wysypie się. No dobra, wysypane. Wysypane działa. Działa. No i duża siła jest tej, tej ładowary. W sensie ona jest duża i ciężka i jak już yy, podjeżdżam do muru z tymi rzeczami, no to widzieliście, co się dzieje. One wylatują w powietrze. Bo no masa tu robi swoje jednak. Kurde, ale fajnie. <laughs> Podoba mi się, podoba, podoba mi się ta zabawa. Dobrze, pyk. Teraz to. Ojejku. Spróbujemy coś tam nabrać. O, udało się. Dobra, dwa drewienka. Jakbym nie odjechał tak szybko, to bym ze trzy zgarnął na pewno. Eee, ale nie ukrywajmy, nie jest to tak dobre jak ten pierwszy. Ten pierwszy był dużo lepszy. Ten jest taki... Eee, eee, sprzęcik. No. Jedynka. Czy się wysypie? No właśnie. To już się tak chętnie nie wysypuje. Kulki to sobie zjechały, no nie? Po tej delikatnej bardzo pochyłości. Bardzo delikatnej. Ale drewno już nie chce zjeżdżać niestety. No, spróbuję tym pomachać trochę, ale...
Nie wiem, czy to coś da. Muszę to ręcznie rozładować. A, to jest duży minus. To jest bardzo duży minus, że operator musi wychodzić ręcznie rozładować, bo to powinno się samo robić. Powinienem tu pracować cały czas, a nie chodzić z młotkiem i sam to robić. Po to mam tą ładowarę, żeby samemu nie ładować. No nic, no to jest duży minus jednak. Drewienko się nie udało rozładować. Zobaczymy, co się stanie z, z kółkami. E, no tutaj jest plus taki, że, że sama łycha jest bardzo duża i tu pewnie się sporo zmieści. Ale pytanie, czy w ogóle będę w stanie to podebrać, bo no to sterowanie tutaj nie jest takie zachwycające, no nie? O, już, już się tam krztusić zaczyna. Trzeba powoli bardzo podjechać. Teraz jedynkę do góry. Pyk. O, i ekstra piłkę jeszcze jakąś złapałem. No do kół się nadaje idealnie, jak widać, bo się super się tam zmieściły po prostu te koła. Pytanie tylko, jak się teraz rozładuje? Czy się rozładuje w ogóle? Bo ja nie wiem. No dobra. O, koła przynajmniej się tak zachowują w miarę, że powypadały sobie. No ale z trafieniem w cel to, to raczej problem jest duży. Bo to wszystko się odbywa tak na farcie. Mogę to wyładować, ale muszę się namęczyć strasznie dużo. Eee, hmm. No, jak na razie zdecydowanie mogę powiedzieć, że ta pierwsza wygrywa. Wygrywa konkurencję. Ta druga jest ładna, y, fajna, duża, ale jeżeli chodzi o działanie, to, to jest słaba. Po pierwsze jest za ciężka, po drugie ma za mało sterowania, czyli nie ma kontroli się praktycznie nad tym, a po trzecie bardzo słabo rozładunek działa. No nic. Zobaczymy tą. Ta jest najładniejsza ze wszystkich, moim zdaniem. O kurde, ile ma przycisków? Jedynka. A, to po prostu idzie do góry i tyle. Mm. Dwójka, to idzie na dół, dobra. Trójka światła, czwórka światła, piątka. Kierunek w lewo, szóstka, kierunek w prawo. Trąbka i radio. No dobra, czyli tu też sterowanie jest raczej do kitu i bardzo szybko się rusza, więc podejrzewam, że to będzie wszystko latać w powietrze. O, jeździ szybko. No i skręca jak powinna, no. Czyli yy, ta łycha podąża za kołami i można sobie... Tylko moc ma za dużą. I na skręcaniu, i na kołach. I patrzcie, co się dzieje. Jak nią szarpie. Kurde. No właśnie. No właśnie. To wszystko, wszystko za szybko działa. Dużo, dużo za szybko. O kurde. Teraz prawie nie jeździ, jak to jest pod... Jak jest do góry podniesione, to ten dół, znaczy te, ta przednia oś jakby trochę podskakuje. Mam wrażenie. A to dlatego, że jest za duża moc. Staje dęba cała kopara. Ładowara. <laughs> Dobrze. Dwójka, wysypujemy. No rozładunek jest spoko. Bardzo wygodny i w ogóle. E, ale załadunek jest do kitu, no. Cóż z tego.
Jejciu, w życiu bym nie pomyślał, że zrobienie ładowarki będzie takie trudne. W sensie, że będzie przysparzało aż tyle problemów tym konstruktorom. Kurka, burka. Ta jedynka taka prosta się wydaje z wyglądu, a tak dobrze zaprojektowana, no. Tam były różne poziomy tego ładowania i dlatego to było takie dobre. No, z tym drewnem to sobie chyba w ogóle nie poradzi. Albo zrobimy coś takiego. O! I nabierzemy to drewienko. No i teraz do góry. Opa! No i nabrałem coś tam. Coś tam nabrałem, ale wyjątkowo koślawo. No i jeżdżenie znowu stoi dęba. Kurde. No nie jest to za wygodne. Nie jest to za wygodne niestety. Szkoda, bo ładnie wygląda, kurde. Mogłaby być taka fajna. Dobra, weź to wysyp. Mam nadzieję, że trafię. Trafiłem. Super! Jestem dobrym operatorem po prostu. Jejku, to nie skręca. Jak się jedzie do przodu, to nie chcę skręcać, bo koła się podbijają. Może to może na dół dać i wtedy będzie ok w miarę. No. Hmm. Hmm. Oczywiście w komentarzach możecie oceniać, która waszym zdaniem jest najlepsza z tej trójki. Jedynka, dwójka czy trójka. Ta czwarta finałowa, która będzie pokazywana, ona nie bierze udziału w ogóle w konkurencji. Ale z tej trójki możecie wybierać najlepszą. Moim zdaniem faworyt to jedynka oczywiście, ale wasze zdanie może być inne. Oceniajcie nie tylko pod względem wyglądu, ale też funkcjonalności. Przede wszystkim funkcjonalność oczywiście. Ale wygląd też się liczy. Przy czym ta jedynka nie wydaje się wcale taka brzydka, jak na małą ładowarkę. No jest trochę mała, ale, ale przynajmniej działa. Jakby ją powiększyć, a działałaby tak samo dobrze, to by była idealna. E, po prostu ma za małą łychę, no. Tam niewiele się przekopie nią. Dobrze. Rozładowujemy to. No ta dobrze rozładowuje, to trzeba przyznać. To, to jest spoko. Chociaż jedynka też sobie z tym radziła dobrze, nie? Okej, jakaś piłka poleciała w kosmos, ale tak się zdarza. Tak się zdarza. No, myślę, że nawet po, po polach załadunku widać, która sobie poradziła najlepiej. Eee, no, jedynka po prostu mała, mała, precyzyjna, druga i trzecia to już taki rozrzut miały większy, wszystko to lata, kurde. Jest problem. Jest problem, delikatny, ale jest. Dobrze, i nadszedł czas na czwórkę. Pamiętajcie, to jest jedynka, dwójka, trójka. Fajnie. Ja je teraz usuwam, żeby y, mi nie zaśmiecały tutaj terenu. Y, a oczywiście jak chcecie zrobić jakąś ładowarkę, to zróbcie ładowarkę, podpiszcie ją plaga ładowarka i ja ją stestuję najwyżej w drugim odcinku z ładowarek. Y, nie ma problemu. A teraz ładowarka numer cztery, czyli jeden z najpopularniejszych przedmiotów na Steamie obecnie. Eee, i, I mówię tu o Scrap Mechaniku <laughs> na warsztacie Steam. To jest ta koparka Komatsu W A tysiąc dwieście. Bardzo wielka, naprawdę. Naprawdę bardzo wielka. Ponoć działa bez zarzutu. E, problem z nią jest taki, że jest bardzo, bardzo lagująca. Dlatego ją zostawiłem na koniec sobie. E, już wam pokazuję. Pyk! No i ze stu F P S-ów zrobiło nam się trzynaście. E, zobaczymy, czy to w ogóle działa, no nie? Spróbuję sobie wejść na górę po tej drabinie ogromnej. Podejrzewam, że działa, bo Jak już się taki projekt robi, to, to pewnie się ktoś nastarał, żeby to jednak hulało. E, jedynka to drzwi zamknięte. Kamera jest odsunięta teraz maksymalnie, bardziej się nie da. Szkoda. Dwójka do góry. Łaj, to się podnosi. A, bo to są te wielkie pistony zastosowane. Widzicie, to są cztery pistony. Wow, hydraulika przepotężna. Dobrze. Yy, czyli to jest dwójka i trójka. A, to jest na dół. Ok. Czwórka. A, to jest podbicie całej. Piątka. To jakieś drabiny. Szóstka z drugiej strony. Siódemka to światła. Ósemki już chyba nie ma? Nie no. Powinna być, ale nie wiem, co robi. A, światła w kabinie. No dobra. Okej, zobaczymy, jak to jeździ w ogóle. O ile w ogóle jeździ. A, muszę to do góry chyba podnieść jednak, wiecie, bo szoruję tą łychą. No. O kurczę. O kurczę. Eee, nie chcę skręcać praktycznie w ogóle. Nie wiem, czy to widzicie, ale ona nie skręca praktycznie. No, jest za duża. Za ciężka. Ten tył jest mocno dociążony, bo wszystko jest z metalu, ale przód jest y, widocznie za mało dociążony, bo nie bardzo chcę. O, teraz coś tam skręca. No dobra, nie ma, nie ma takiej lipy. Ale już się zaczyna coś dziać. Okej. Skręcam, skręcam. Spróbuję chociaż te koła nabrać. Nie wiem, czy się uda. Z taką łychą to ja wszystko bym tutaj nabrał. Bez problemu, pewnie. Mogłem sobie oczywiście ustawić ją tak, żeby nabrać, ale wtedy byśmy nie sprawdzili funkcjonalności całej. E, dobrze, bo jakbym tak pod kątem się udało idealnie to zrobić. No nie jest to takie łatwe, to sterowanie. Bardzo długo reaguje na, na, na to. Ja trzymam cały czas w lewo, ona zanim wróci i obróci, to zajmuje dużo czasu. A, mogę to przytrzymać, no dobra. No to proszę mi obniżyć to. Mam nadzieję, że tam nic nie rozwalę. No nic nie rozwaliłem. Dobra, spróbujemy to załadować. E, o ile tam dojadę w ogóle. Bo jak widać z opuszczoną łychą to, to ledwo jedzie. Szoruje o trawę i w ogóle, o kurczę, podjeżdżam do tych kół i zaczyna się dziać coś niedobrego. Nawet nie widzę, czy to się ładuje, czy nie ładuje. Kamera jest na maksa odsunięta, ja potrzebuję tam chyba pilota, żeby mi powiedział. No. Halo! Dawaj! Dobra, na pewno jest załadowane. I dwójka. Ta dwójka już poszła? Tak, poszła. No dobra. Mam nadzieję, że nie wyrzuci tego bardzo do góry. Że w ogóle to nabierze. Bo trójka to by opuściło w dół. Nie ma, nie ma podnoszenia do góry takiej samej łychy, żeby ją wygiąć do góry. No, coś tam się nabrało, ale No nie za wiele i nie wiem, czy nie wystrzeli jak z katapulty zaraz. A, nie wystrzeliło. No dobra. I teraz trójka, czyli ten rozładunek. Nie będziemy nigdzie jechali, bo nie ma sensu. Eh. Fajna kopara, super, ale znowu brakuje kontroli nad, nad tym samym urządzeniem e, ładującym, bo no właściwie no nie ma tej kontroli. W ogóle dwa przyciski to jest nic, no. Do góry i na dół i, i, i tyle. I obrót łychą na dół i, do, i z powrotem, więc to jest takie... Mm, no jak na taką koparkę to naprawdę y, słabo. Smuteczek troszeczkę, no. Spodziewałem się, że z taką kopareczką to ja tutaj będę robił y, bardzo, bardzo dużo rzeczy fajnych, a wychodzi na to, że no z nią nie bardzo. Ani nie jeździ jakoś super wygodnie, ani nie pracuje za wygodnie. Jest bardzo ładna, to trzeba przyznać, e, ale pewnie ciężko byłoby zrobić, żeby coś tak wielkiego działało dobrze. E, więc mimo wszystko bardzo fajna, finalna koparka. Nie bierze udziału w konkurencji, więc oceniajcie te pierwsze trzy. Czekam na komentarze. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z ładowarek bądź koparek, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli zrobiliście jakąś ładowarkę dla mnie, też dajcie znać w komentarzu. E, I pamiętajcie, żeby ją nazwać plaga ładowarka. Ja ją wtedy w workshopie znajdę bez problemu i sobie ją stestuję. E, w ten sam sposób zrobimy taki prosty tor, proste konkurencje i, i, i ze trzy przynajmniej stestuję, zobaczę, jak działają. Ja sobie to ustawię może tu, może nie będzie aż tak bardzo lagować i zostawię jednak na podnośniku. O, i cacy. Dobrze, więc to tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć, hej, hej.